Jeszcze tylko zanim zaczniemy, małe sprostowanie odnośnie dlatego, dlaczego nie było filmu w tamtą sobotę. Otóż Vegas coś świruje i jak chcę wyrenderować film, to albo jest cały czarny ekran bez głosu, albo ogólnie cały ten proces się zatrzymuje i tyle diabli widzieli, wszystko poszło w świzdu gwizdu. No i to tyle. W poprzednim odcinku Saints Row 4.
Well, I guess if you say so, I pack up my things and go. Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Must be drunk.
Wystarczy słowo, jakiś gest i nagle wiesz, czego od życia chcesz. I choć alfabet uczuć znasz, litera ta taka niezwykła jest. M jak miłość, wiele imion ma. M jak miłość, niepozorna ta. M jak miłość, chodzi drogą swą, gdy ją mijasz, czemu wtedy odwracasz wzrok?
A tymczasem święty Chrów uderza znów. Czyli innymi słowy, czeka na nas misja. Tam niedaleko, widzicie? Tu gdzie to niebieskie, takie kółeczko ze strzałeczką. Tak, tu, no dokładnie, tak. Dobra, ale bez jaj. No to tutaj. Musimy gdzieś jeszcze. Dobra, dlatego prze tego. Co to? O! Ojejku, jak ja dawno w to nie grałem. Dobra, no to biegniemy. To się zrobi timelapsik, będzie fajnie.
No i wreszcie koniec. To było nudne i głupie, jak to mówił Ciastek ze Shreka. Konkretnie z drugiej części. Jakby kto nie pamiętał. Okej, tu mamy do zlikwidowania oddział Zinów. No, czyli jak to mówił... O, znowu muszę <laughs> nawiązanie, bo to nigdy się nie nudzi. Ze Shreka osioł oczywiście.
Rany, ale będzie jadka, no będzie rzeźnia normalnie.
I szczególnie podczas tych tutaj właśnie misji.
Misji?
Pobocznych raczej. Tak właśnie zauważyłem, że albo robię cięcie jak gdzieś, żeby pójść, a to timelapsik jak jakaś bitwa, czy to inne głupsze trochę zadanie. No i tak jakoś leci. I tylko czasem komentuję, jak mi się chce. A jutro chociażby będę sadził marchew. <laughs> Dobra, dobra. <clears throat> Co to tu jechało, no? To nigdy nie widziałem, żeby tutaj jakieś kłady jechały. What the what? Muszę to zdobyć. Dawaj mi to, dawaj! Dawaj mnie to! To dobre je! Dobra, cięcie. No i dobra, tutaj jestem na miejscu kolejnego zadania. No i ten kład w końcu udało się zdobyć. Jakoś dziwnie, strasznie szybkie były. O, znowu wyścig. No, ciekawe. Tak zwane wypalanie. W oryginalnej angielskiej wersji Blazon. A żeby było jeszcze bardziej chaotycznie, bo sama ta rozgrywka tego zadania jest bardzo dynamiczna, to jeszcze żeby wam no coś tam zrobić z mózgami, no to będzie jeszcze przyspieszony filmik, więc <laughs> powodzenia czy czegoś. No i proszę, 13, no już nawet 14 minut nagrania. A ile macie tutaj na filmie? No, tyle ile macie, bo ja nie wiem. Na Vegasie, jak to ja montuję, no to ten nie da się wcale w sumie zobaczyć, który to jest moment, tak też No, po prostu dosyć... No nie fajnie tak jest. Nie wiem, jakim cudem ludzie tak udaje im się montować, że wiedzą, gdzie ci, no, oglądający mają przewijać, tak? A szczególnie, że najpierw trzeba zrobić tą dalszą część, a dopiero później wyliczyć sobie tą początkową część, ile ona będzie trwała, żeby jej czas również wliczyć, prawda, do filmu i żeby w niej zawrzeć te dalsze minuty. No. Dobra. Cięcie. Okej. Więc jesteśmy na statku z powrotem i do pogadania jest z naszym tutaj, no, towarzyszem, że tak powiem. No i na tym będzie koniec tej części misji. Ciekawe. No to co tam mamy dalej? Ojejku. Chyba to będzie dobre. No to oczywiście skracamy sobie podróż cięciem. O, a co to za miejsce? Jakoś nie przypominam sobie, żebym je wcześniej widział. Te pętle takie mocno przypominające tutaj obszar jakby z lotniska w GTA San Andreas. Chyba lotniska. Już nie pamiętam. No dobra. Ale mamy tutaj oddział zinów do sprzątnięcia. I tym razem nie ma żadnych tutaj barierek, co by mogły nam przeszkadzać. A zresztą i tak praktycznie nie będę strzelał, bo ta metoda jest znacznie szybsza. Ta nawet strzał prawie nic nie daje. Albo za daleko, albo w ogóle nie trafiłem. Nie, raczej trafiłem, było na czerwono się świeciło. Okej. A, to już, nie, bo myślałem, że jeszcze coś muszę kliknąć w tej wieży czy coś. Okej. No to teraz jeszcze poczekać, co tam nam się kolejna część misji. No spoko. A, o, to są samoloty. Może mogę do nich wejść. Dobra, jak będę mógł, to wam pokażę, jak nie, to cięcie.
No niestety to wszystko tylko dla pizzu. No a w każdym razie to już kolejna misja. Tak, więc bez zbędnego mielenia ozorem przejdźmy do rzeczy po prostu. Tak będzie najszybciej. No i spoko. Co teraz? Co teraz? Teraz będzie cięcie, bo znowu gdzieś daleki cel. Ta, świruję teraz. Se pojadę. No co to takiego? Aha. I co ja mam z tym zrobić? Już nie pamiętam, dawno w to nie grałem. Dobra, spróbuję ich rozwalić, bo widzę, że mnie tutaj gonią. Aha, więc to tak. Rozwalanie tymi kulkami wszystkiego i wszystkich. Ojku, niewiele czasu zostało. Raczej na pewno już nie uda mi się zdobyć tego złota. No trudno. Kiedy się to zrobi na 100%. Ale nie teraz. O, jeszcze jedna wieża. Ale jak widać, to nie jest na razie naszym priorytetem. To już będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję, że oglądaliście. I jak zwykle pamiętajcie, za każdym razem, kiedy wychodzi mój nowy film, aby udostępnić go wszystkim swoim znajomym, całej swojej rodzinie i komu jeszcze tylko chcecie. A dzisiaj powiedzmy, komu by tutaj polecić mój kanał i moje filmy? Pokażcie swoim dzieciom. Trzeba się rozwijać na wszystkie grupy wiekowe. No to na razie.